Cześć. Mamy godzinę trzecią. Wylot jest o 6. Jadę zostawić jeszcze samochód, więc troszeczkę to potrwa. Pewnie będę za wcześniej, no ale lepiej w tą stronę niż w drugą. Więc do zobaczenia potem. No i mamy to, Larnaka na Cyprze. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Na razie jest gorąco. Jutro i pojutrze ma być deszcz. Może nie będzie, oby. Tu wygląda całkiem sympatycznie. Miałem jechać autobusem do centrum. Jest tam około 5 km, 4, ale stwierdziłem, że przejdę się. Przy okazji zobaczę już sobie część tej wyspy. <laughs> No i tutaj mamy całkiem sympatyczne po drodze jeziora. Bardzo ładnie wyglądają. Na lotnisku musieliśmy robić test PCR. Co ciekawe, był stosunkowo tani jak do Polski, bo kosztował tylko 15 euro. Co u nas jest raczej, no chyba nie znajdziemy miejsca z tak tanim testem. No i zobaczymy za kilka godzin, co będzie. Jaki wynik. I czy będę mógł tutaj coś pozwiedzać, czy pójdę na kwarantannę.
No i udało się dotrzeć nad morze. Praktycznie jestem już w Larnace. Dosyć szybko poszła ta droga z nad lotniska. Jak możecie zobaczyć. No i przed chwilą wszedłem do pokoju. Powiem szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony. Jest tutaj naprawdę dużo miejsca. Rezerwowane było na Booking. W opisie Wam dam nazwę. To jest w zasadzie hostel, ale ma też pokoje pojedyncze. Jest tutaj naprawdę dużo miejsca. Spokojnie kilka osób tutaj weszło. <laughs> Jedyny minus to jest to, że jest troszeczkę głośno od głównej ulicy. No, ale akurat mnie to nie przeszkadza. Więc jest ok. No więc teraz wszedłeś ze mną na promenadę. Po mojej prawej jest zamek. Po lewej stronie jest promenada, którą Ci za chwilkę pokażę. Powiem Wam, że totalnego bzika mają tutaj na punkcie kotów. Są co chwilę na każdym kroku. Przy wejściu na śmietniku wszędzie. Nie wiem dlaczego, muszę o tym poczytać. Dlaczego taka tradycja. Ale chyba w każdym domu tutaj jest. Również tam, gdzie się zatrzymałem, też mają właśnie kota. Niektórym może to przeszkadzać, bo siedzi w kuchni, ale zależy, kto ma jakie podejście.
Teraz jesteśmy obok promenady. Jest tutaj port. Za chwilkę wam pokażę. Byłem właśnie na kawie w Coffee Island. Wyślę wam zdjęcie. W sensie zrobię jutro. Naprawdę bardzo polecam. Dobra kawa i w bardzo fajnej cenie. No i mamy kolejny dzień. Dzisiaj już pogoda nie jest taka ładna, ale może się zrobi bardziej przejrzyście. Z pokoju do centrum jest około 5-7 minut z bucika, więc nie jest daleko. Taka dróżka prowadzi. Idę teraz po kawę. Przy promenadzie, w zasadzie na promenadzie tutaj mają bardzo dobrą. W jednym z ostatnich kiosków. Tak to wygląda w tej chwili, bardzo mało ludzi. W zimie przynajmniej. To jest to miejsce, o którym wam wczoraj wspominałem. Bardzo fajnie jest tutaj sobie usiąść wieczorem. Mają kawę, piwo w fajnej cenie oraz fajna atmosfera. To jest zaraz przy promenadzie, w zasadzie przy zamku od tej strony. Więc polecam. Tak samo na Google mają bardzo dużo gwiazdek. Teraz idziemy do zamku. Zobaczymy, czy się uda wejść. Wczoraj nie patrzyłem, od której godziny jest otwarte. Ok, jesteśmy na dziedzińcu zamku. Okazało się, że trzeba mieć test albo paszport covidowy. Paszportu nie miałem, ale miałem SMS-a z lotniska, że miałem robiony test. Więc zaczynajmy zwiedzanie.
Właśnie wyszło ładne słoneczko. Bardzo dobrze. Idę teraz nad jezioro. Mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć flamingi, które podobno zimą tutaj przylatują. Jak już przejdziecie troszeczkę dalej w stronę lotniska, to są naprawdę fajne plaże. Jest tutaj bardzo mało ludzi, więc można szaleć. Już wam pokażę, jak to wygląda.
No i jesteśmy nad jeziorem. Udało się dotrzeć. Tak to wygląda. Są chyba flamingi. Ale powiem wam, że tam jak wszedłem od strony lotniska pod jezioro, nie było ich w ogóle widać. Więc stwierdziłem, że raczej nie uda się nic nagrać. Ale potem pomyślałem, że dla sportu przejdę się pół godzinki w jedną stronę. I chyba się uda je nagrać. Ale tak ku przestrodze, jeżeli tutaj będziecie, no to warto się przejść i popatrzeć, czy nie ma ich w innym miejscu. No bo można stracić taki widok. <laughs> Wczoraj miałem ciekawą sytuację. Byłem sobie wieczorem zjeść falafela, czy jakoś tak to się nazywa. No i kupuję. Pogadałem z tym, co sprzedaje, no i poszedłem. To jest niedaleko pokoju, gdzie śpię. No i odszedłem tam kilkanaście kroków. Woła mnie gościu, który z nim tam był. Mówię, no ryj będzie bity jak nic. Ale okazało się, że tak gościa zagadałem, że nie zapłaciłem mu. No i tylko po to mnie wołali. Dlatego mogę dzisiaj nagrywać. <laughs> Jutro miałem jechać do Pafos, ale właśnie wybiorę. Z tego co widziałem, są tam też dosyć tanie bilety lotnicze. No i po prostu sobie tam polecę innym razem. Przez ten jeden dzień obawiam się, żebym mało tam pozwiedzał. A tak to sobie też 3-4 dni zrobię, żeby zobaczyć wszystko. Tak w ogóle to fajnie, że jesteście. Przynajmniej mam z kim porozmawiać.
Idąc cały czas tą drogą wzdłuż jeziora, dojdziecie do akweduktu, który właśnie znajduje się przede mną. Tutaj macie Larnakę z troszkę innego punktu widzenia. Naprawdę tutaj z tyłu jest bardzo dużo śmieci. To więc byliśmy przed chwilką mniej więcej gdzieś tam. No i jest kolejny dzień. Byłem wczoraj w dwóch naprawdę fajnych pubach. Z jednego z wnętrza będzie film. Naprawdę fajny wystrój i muzyka. Taka ala R&B. No w ogóle przeróżna, ale bardzo fajna. Drugi troszkę gorszy wystrój, przy promenadzie to było. Ale naprawdę, naprawdę fajnie tam ludzie tańczyli. To było ala impreza latino, akurat w piątki. No właśnie. Jakiś pan podjechał, się śmiał. <laughs> Generalnie, jeżeli ktoś lubi, polecam lokalne piwo, Keo się nazywa. Bardzo dobre. Wczoraj spróbowałem kilku. No jestem bardzo miło zaskoczony, ponieważ miał być deszcz, a jest znowu słońce i to bardzo ładne. Na końcu promenady znajduje się Plac Europa. Zaraz wam go pokażę. Ja właśnie sobie zakupiłem kawkę. Bardzo ładnie tutaj jest.
Spójrzcie, jaki fajny budynek się marnuje. Praktycznie jest minuta od plaży. Jestem właśnie w pobliżu wykopalisk archeologicznych Kition. Są różne opinie w internecie. Niektórzy mówią, że się nie opłaca tutaj iść. Inni piszą, że polecają. Generalnie podobno zachowało się mało. Wejście kosztuje 2 euro. 2,50. No jest to już taka dzielnica troszkę na uboczu. Jest dużo budynków opuszczonych. Widać, że nie jest to część mocno turystyczna. No ja nie mam takiego dylematu, czy wejść, czy nie, ponieważ dzisiaj jest zamknięte. Otwarcie jest dopiero o 8 w poniedziałek. Jak możecie zobaczyć tutaj, nie jest tego, nie pozostało zbyt wiele. Myślę, że jeżeli ktoś się interesuje takimi tematami, no to warto wejść. Tutaj mamy ciekawy budynek. Opuszczony. Ale Kition nie był, Kition chyba tak się wymawia, nie był moim głównym celem. Chciałem też poznać troszeczkę tą część miasta, jak tutaj jest. Tutaj na promenadzie jest przystanek, z którego możecie dojechać i na lotnisko, i do innych miast na Cyprze. Byłem właśnie w restauracji Kalamaki, to jest przy promenadzie. Poleciła mi to miejsce właścicielka pokoju, w którym śpię. No i również gdzieś widziałem opinię, przed chwilką patrzyłem, pozytywne na stronach u nas w Polsce. Ktoś również polecał.
Na przykład z lokalnym jedzeniem wrap kosztuje około 4 euro. Jest fajna cena. Więc jeśli tutaj będziecie, to polecam, żeby sobie wejść, zjeść coś. Bardzo dobre jedzenie, lokalne. I co najważniejsze, przed chwilką jak byłem, dużo osób tutaj lokalnych tam było, co raczej dobrze, dobrze wróży. Właśnie jestem na lotnisku. Strasznie padało jak szedłem, dlatego nic nie nagrywałem. W zasadzie zmokłem jak kaczka. Autobus jechał obok. Autobus jechał z tego kiosku, który wam pokazywałem. Praktycznie jak wszedłem, to za minutę był. Teraz czekam. Przyjechałem dosyć wcześnie, jeszcze mam 2 godziny do przejścia przez bramki.
Καλώς ήρθατε στο Διεθνές Αεροδρόμιο Λάρνακας. Θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι η χρήση προστατευτικής μάσκας είναι υποχρεωτική.
Jeżeli chodzi o cenę transportu z lotniska i z powrotem, kosztuje 1,5 euro bilet. No i właśnie odebrałem samochód. Jest godzina 13:30. Miałem dzisiaj naprawdę słabe lądowanie. Normalnie tak mi jedno ucho przytkało. Zaczęło boleć, nie do wiary. Bardzo szybko zaczął schodzić samolotem w dół. No, więc dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że pojawi się coś nowego, że obostrzenia tego nie zrujnują. <laughs> Więc dzięki, do zobaczenia, cześć.